Witamy w odcinku numer 5 z Brazylii. Jedziemy właśnie do Foz do Iguazu, czyli miasta obok wodospadów Iguazu. Jednego podobno z najbardziej kozackich miejsc na ziemi, jeżeli chodzi o widoki.
Jesteśmy bardzo podekscytowani, ale przed nami jeszcze 10-godzinna podróż w nocy. No, postaramy się wyspać, mam ze sobą śpiwór, w razie gdyby było zimno.
No, wzięliśmy busa nocnego, dzięki temu też w sumie jeden nocleg sobie odpuścimy i nie będziemy musieli za niego płacić.
Mhm.
I jutro rano bierzemy od razu Ubera ze stacji do naszego noclegu. Na szczęście mamy check-in rano. Możemy zrobić check-in rano. Zostawiamy rzeczy i jedziemy od razu na wodospady. Raczej nie nagramy dzisiaj nic z podróży przez okno, no bo będzie noc. Tak więc raczej już się rano zobaczymy.
Mhm. Ja bym jeszcze mogła dodać, że nie mamy żadnej wycieczki wykupionej na te wodospady i wszystko robimy na własną rękę, więc
No. Większość osób decyduje się jednak na takie zorganizowane transporty. My spróbujemy zrobić to na własną rękę i też no, damy znać, jak to ogarnąć.
tak, chcielibyśmy, żeby ten filmik może był takim przewodnikiem, powiedzmy, jak można to ogarnąć samemu bez wycieczki wykupionej.
Bo w internecie tak też średnio da się znaleźć informacje.
Średnie są informacje.
Jakiś tam research zrobiliśmy, ale tutaj nie można być niczego pewnym.
Zobaczymy, jak wyjdzie.
Tak więc zobaczymy na miejscu pewnie. Ogólnie ten bus był mega drogi, bo zapłaciliśmy za niego 250 reali za osobę, czyli jakieś 250 złotych. No trochę mniej, 200 tam 220 złotych.
Troszkę mniej.
No wiadomo, ten dystans jest duży, ale no pokażcie mi busa, za którego w Polsce płacicie 220 złotych. Chyba, nie wiem, Świnoujście, Rzeszów może taki bus by tyle kosztował, ale i tak myślę, że mniej.
Może, nie, myślę, że i tak mniej. Naprawdę drogie są tutaj te busy. Generalnie jest droga ta Brazylia.
Generalnie jest drogo w tej Brazylii. Ja myślałem, że to będzie takie państwo, w którym będziemy sobie mogli pozwolić na dużo rzeczy, a nie jest tak.
Mhm.
Przygotujcie się, że jak będziecie tutaj jechać, że ceny są troszkę wyższe niż w Polsce. No a teraz w Polsce jest w sumie też drogo, więc
Dzisiaj dobry przykład ze sklepu. Chcieliśmy kupić kukurydzę w puszce i kosztowała ile? 10 reali?
10 reali, no to z 9 zł.
Czyli 9 złotych.
Taka puszeczka, nie wiem ile to miało, z 200 gram.
No, może.
No, także, albo ser. Ser to jest w ogóle abstrakcja. Jak chcecie kupić ser, wiecie, jakiś taki lepszy, typu, nie wiem, jakiś taki pleśniowy albo taki w kostce, jakiś po prostu inny niż Gouda, nie?
Mhm. Taki w kostce.
Albo mozzarella, to taka kostka tam z 300 gram, 200 gram kosztuje jakieś 40 reali zawsze.
A widzieliśmy nawet takie za 60 reali na przykład.
No.
I to w zwykłym supermarkecie, nie jakimś ultra sklepie.
Nie jakimś sklepie z serem, nie? Gdzie ten ser naprawdę mógłby być przynajmniej dobry.
Ale taki zwykły nawet w plastrach Gouda, no nie wiem, kupiliśmy ostatnio Goudę, tam nie wiem, z 7 plastrów. Ile za to daliśmy? Z 8 reali?
8 reali.
No to płacicie jednego reala za plaster sera, no to jest... Nie wiem, skąd oni wzięli te ceny, ze Szwajcarii chyba.
Jest już 7 rano. Niedługo dojedziemy. Czujemy się trochę zmęczeni, ale trzeba się jakoś rozbudzić.
Dotarliśmy do Airbnb, jak zwykle musieliśmy już w tą chwilę zrobić syf. Przebieramy się na szybko, zostawiamy rzeczy i jedziemy na wodospady. Tutaj mamy takie okienko i widok z tego okienka budzi wszystkie moje lęki wysokościowe. Mieliśmy zamiar ogólnie jechać autobusem, ale autobus można kupić tylko gotówką, a nie mamy gotówki brazylijskiej, płacimy tutaj wszędzie kartą. Także chyba weźmiemy Ubera, dlatego że jest w niezłej cenie. Przed chwilą jak wyskakiwał nam za 26 reali, czyli jakieś 20, może 3 złote pod samo wejście do parku. A tam już jak wejdziecie do parku, to w cenie biletu wejścia, wstępu do Parku Narodowego macie busa, takiego shuttle, który jakby wiezie po różnych punktach w tym parku. Więc chyba odpuścimy sobie busa i po prostu pojedziemy Uberem. Mam nadzieję, że w drodze powrotnej nie będzie droższy ten Uber i nie wypłacimy się jakoś bardzo za niego. Ale w sumie jak patrzyliśmy na wypłaty z bankomatów, to i tak jakby każdy bankomat, jaki widzieliśmy, ma prowizję. Znaczy wiem, że jest jeden Banco Nacional de Brasil chyba, który nie ma prowizji, ale nie mogliśmy go nigdzie tutaj znaleźć, więc tak czy siak jakbyśmy wypłacali pieniądze, to byłaby prowizja, więc w sumie to wyjdzie prawdopodobnie na to samo, a no wiecie, Uber nas zawiezie dużo szybciej, będzie dużo wygodniej, dużo bezpieczniej. Także wybierzemy chyba tą opcję. To jest akurat spoko i to jest fajne w Brazylii, że Ubery są tanie i można ich używać w sumie co chwilę ciągle. A tam mamy Ciudad del Este, czyli miasto po drugiej stronie rzeki Paragwajskie. I tam jest most, którym będziemy przekraczać granicę z Paragwajem jutro.
Niestety to, co tutaj widać bardzo, to że duża część tego naturalnego środowiska tutaj jest niestety zniszczona już trochę i wszędzie budują się jakieś nowe hotele, resorty, wielkie tutaj drogi i jakiś przemysł ogólnie. A znając życie, no to ta dżungla, jakby to środowisko naturalne, które zaczyna się w tym parku narodowym, ciągnęło się aż tutaj, dotąd pewnie, albo i dalej. Ale no, jak widać, stajemy w kolejce do zakupu biletów. Bilet dla turystów spoza Brazylii kosztuje 100, czyli ogólnie no nie mało, ale no to nie jest miejsce, którym w ogóle pomyślałbym o tym, żeby pominąć, jak się jest w Brazylii. Więc no zapłacimy.
Trzeba. Bilety kupione. Kupiliśmy je w takim automacie samoobsługowym, można było płacić kartą. Jesteśmy grupą 10, wejście o 10:30, czyli dopiero za godzinę, ale poprzednie godziny już były wyprzedane. Pewnie będzie mnóstwo ludzi, tam nie wiem czy widać, ale tam stoi mnóstwo ludzi w kolejce do wejścia, więc w środku też pewnie będą tłumy. No ale cóż, jest to jedna chyba z najbardziej znanych atrakcji turystycznych na tym kontynencie, o ile nie najbardziej znana, tak więc liczyliśmy się z tym, że będzie tyle ludzi.
Raczej tak.
No a teraz sobie usiedliśmy, zjemy śniadanie w tym czasie, bo jeszcze nie jedliśmy.
A może będzie warto chociaż.
No myślę, że na pewno będzie warto.
Te wodospady są jednym z 7 nowych cudów świata. No zobaczymy, jaki to cud faktycznie. Mają taki specjalny nawet boarding, tyle jest ludzi. Tutaj pamiątki, tam żarcie, masówka. Jesteśmy w busie, udało się usiąść na wyższym piętrze. Może będą widoczki fajne.
Bem-vindo ao Parque Nacional. Para sua segurança, permaneça sentado durante todo o percurso e fique atento às informações a seguir. Você está entrando em uma
Dobra, dotarliśmy do początku szlaku i zaczynamy iść szlakiem. Warto w ogóle wspomnieć, że wodospady Iguazu to są największe wodospady na świecie, jeżeli chodzi o ilość wody, która tam się przelewa. I można też je zobaczyć po stronie argentyńskiej. My będziemy zwiedzać brazylijską stronę. Chyba się zaczyna gruby temat tutaj.
Tam daleko, jak się przyjrzycie, to jest flaga argentyńska i tam po drugiej stronie też widać jakby takie kładki i to są te kładki po stronie argentyńskiej. No ale akurat tutaj no to lepszy widok jest u nas. Tutaj mamy kolejkę, żeby sobie zrobić zdjęcie na tle tego. My chyba odpuścimy, chyba nam nie zależy tak na zdjęciu, co?
Odechciewa się tu chodzić.
No tu można podejść chyba.
Można. Tutaj myślę, że można nagrać tego turysta.
Mega tutaj już jest wilgotno, już ciągle tak jakby ta para wodna, która paruje, tutaj tak się skrapla. Niestety to Iguazu jest troszeczkę zniszczone przez masową turystykę, bo jest za dużo ludzi.
O wiele za dużo. Trzeba stać w tych kolejkach.
I tak ta magia tego miejsca troszeczkę się zatraca, że tak powiem, przez tą ilość ludzi, którzy się pchają tylko do tych zdjęć. Tylko wiecie, chcecie postać sobie popatrzeć, to ktoś telefon wam wpycha koło twarzy. No to jest nieprzyjemne, nie lubię tego. Ale mimo tego jest to miejsce, które uważam, że raz w życiu przynajmniej trzeba odwiedzić. Bo to jest niesamowite po prostu. Nie widziałem jeszcze takiego czegoś. Wow. Dobra, wychodzimy na tą kładkę. Pewnie wyjdziemy mokrzy cali, bo tutaj ta mgła, znaczy mgła, para wodna tak leci bardzo na ludzi, widzę. Niektórzy mają nawet takie przeciwdeszczowe na sobie poncza. Ale trudno, tylko woda. Wyschniemy. Coś niesamowitego.
Dobra, chodź, nagramy się. Trochę mokro. Nieprawdopodobne miejsce. I wydaje nam się, że lepiej to oglądać z tej strony jednak brazylijskiej, bo ta argentyńska strona to jest tak trochę bardziej za tym wodospadem. Są głosy, że niby tam jest lepiej i tak dalej, ale no przynajmniej z tej perspektywy nie wygląda, jakby miało tam być lepiej. A tutaj jest woda, która zaraz spadnie z tego wodospadu. Jakby tam wpaść, to jesteś martwa.
No, na pewno.
Podsumowując Iguazu, no niesamowite miejsce, na pewno warte odwiedzenia, ale wydaje mi się, że poza sezonem najlepiej by było chyba i chyba w takich godzinach właśnie bardzo wczesnoporannych i wieczornych.
Mhm.
Są takie wycieczki na wschód i zachód słońca tutaj, takie bardziej fancy bym powiedział, bo są na pewno droższe i nie ma po prostu tam innych ludzi. I generalnie no to nigdy bym nie polecał takich wycieczek, ale wydaje mi się, że w tym miejscu, jeżeli cena nie jest jakaś niesamowicie wysoka, nie do przejścia dla was, to może warto to wydać, bo no ludzie po prostu trochę psują doświadczenie w tym miejscu.
No ja się zgadzam. Dla mnie jest tutaj o wiele, o wiele za dużo ludzi. Tak jak Michał mówił, poza sezonem w jakichś wczesnych godzinach albo takich bardziej późnych, wieczornych godzinach byłoby zdecydowanie lepiej. No ale mimo tego miło spędziliśmy czas, widoki były naprawdę niesamowite i teraz już będziemy wracać do domku, tak więc dziękujemy za oglądanie i tyle.
Pa, pa.